Słucham?
No ja pana słucham.
No nie, ja pana słucham, bo pan do mnie doszedł.
Proszę od pana dokumenty. Zgodnie z artykułem 15 ustawy o policji.
Na podstawie? Po co?
Celem wylegitymowania pana.
A czy naruszam jakiś porządek prawny?
Robi pan zdjęcia w miejscu publicznym.
No właśnie.
No.
Czy naruszam tym porządek prawny?
Może pan naruszyć ten porządek prawny.
Czym? Mogę, a nie muszę. Czy naruszyłem porządek prawny?
<clears throat> Ja sobie nie życzę, żeby pan robił zdjęcia.
Czego zdjęcia?
Radiowozu.
Radiowozu? Czy to jest prywatny pojazd? Czy pan pełni funkcję?
A jak pan myśli? Dobrze, nie będziemy rozmawiać, to nie ma sensu.
No właśnie. No i, ale pan mnie chciał legitymować. Jest pan funkcjonariuszem publicznym. Nadmieniam panu, że pan próbował nadużyć swoich uprawnień. Pan mi poda swoje imię i nazwisko. Pan mi poda swoje imię i nazwisko. Żądam tego, aby pan przedstawił swoją legitymację. Bo nie dopełni pan swoich obowiązków. Próbował pan mnie legitymować w sposób nieuprawniony. Widzisz, jak szybko uciekł. Aha.